Napiszcie w komentarzu, ile macie lat.
Łapka w górę i oglądamy.
Ostatnia rzecz i mogę iść nad wodę.
Ostatnia rzecz i mogę jechać nad wodę.
Ten, ten czy ten. Biorę wszystkie.
Ten, ten, a który ma najmniej kalorii?
Zobacz, mamo, upiekłam ciasto.
Upiekłam ciasto.
Ale nuda, chciałabym już robić coś fajnego.
Ale super. Chciałabym sobie tak beztrosko pojeździć.
Kocham się kąpać.
Mm. Uwielbiam się opalać.
Julka, no ale załóż inną sukienkę. Nosisz to już trzeci dzień.
No i co? To moja ulubiona.
Nie mam się w co ubrać.
No to załóż tę czerwoną sukienkę.
Te?
No.
Przecież byłam w niej ostatnio, oszalałaś, już mnie w niej widzieli.
Ale słodki.
Ale słodki.
Ale gorąco. Musimy iść nad wodę.
Ale gorąco. Musimy iść po wiatrak.
Wow. Ale ja bym chciała być starsza i chodzić na imprezy.
Idziesz z nami do klubu?
Nie mam siły i muszę jutro rano wcześnie wstać.
Jak w tym wyglądam?
Idealnie.
Idealnie.
Ale upał.
Ale upał?
Ale mi gorąco. O! <laughs>
Ale wam gorąco.
Ten jest stary, ten jest niewygodny. Różowy! <laughs>
Ten mi spłaszcza biust, ten mnie pogrubia, ten się dziwnie układa. Chyba zostanę w spodenkach.
Wpadajcie na nasze Instagramy.
I subskrybujcie kanał.
Pa!